Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku informacyjnym na moim kanale odnośnie zakończenia trybu kariery. Proszę Państwa, zakończyliśmy sobie tutaj ostatni tryb, był to tryb kariery. W playliście nagrałem dla Was 37 filmów, całkiem sporo Wam powiem. No i co? Ogólnie jest to i był nasz ostatni tryb, właśnie kariera. Mam nadzieję, że filmy Wam się spodobały, chociaż troszkę. Cała seria Wam się też również podobała, bo już niestety no nie mam dla Was co tutaj już nagrać z tej gry. Wszystko to, co najważniejsze, wydaje mi się, że Wam pokazałem. No ogólnie WRC 9 jest bardzo fajną grą. Bardzo przypomina w sumie WRC 8. Tutaj jakoś dużo nie ma, jakiejś dużej różnicy po prostu nie ma między WRC 8 a WRC 9. W każdym bądź razie, no naprawdę tutaj jestem bardzo zadowolony z tej gry, z zakupu. Gra oczywiście była kupiona nowa, tam 120 zł chyba dałem wtedy za nią, mniejsza o to. No ale do rzeczy, moi drodzy, nagrałem dla Was łącznie 5 trybów. No i pierwszy tryb, jak pamiętacie, był to tryb trening, drugi tryb był to wyzwania, trzeci tryb był to podzielony ekran z moją dziewczyną, nagrywałem dla Was ten tryb razem wspólnie z nią. Czwarty tryb był sezon, no i ostatni tryb, piąty, właśnie zakończyliśmy, czyli kariera. Także no, trochę było tego nagrywania, ale myślę, że warto. W każdym bądź razie, jeżeli Wam się film spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Za tą moją całą pracę dla Was, jaką tutaj wykonałem. Naprawdę byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili ten czerwony guziczek subskrybuj. Moi drodzy, z mojej strony to już chyba wszystko. Serię z WRC 9 uważam za zakończoną. No pokazałem Wam tutaj wszystko, także no mam nadzieję, że jesteście chociaż trochę zadowoleni, bo się starałem, na pewno wkładałem trochę w to serca, żeby to wszystko przejść na 100% tak zwanie, no i udało mi się. Tutaj wszystko na 100% już zaliczyłem w tej grze. Polecam grę, bo jest naprawdę świetna. Trzymajcie się, no i do zobaczenia kiedyś tam w kolejnej części z WRC 10 pewnie. Ale kiedy? Nie mam zielonego pojęcia. Na razie będę wrzucał coś innego na swój kanał, bo korek się zrobił tutaj u mnie w poczekalni i powiem Wam szczerze, że no trzeba się troszkę spiąć i powrzucać te materiały i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i strzałka. Hej!